Od roku szukałam pracy. Byłam w różnych miejscach. Chcę tym świadectwem oddać chwałę Bogu, wielkiemu Bogu, który zatroszczył się o wszystko. W każdym aspekcie tego, czego potrzebowałam. Zdarzyło się tak, że modliłam się przez ten rok i szukałam i w pewnym momencie mówię: nie Boże, Ty się zajmiesz tą sprawą, bo miejsca, w które trafiłam, nie były odpowiednie dla mnie. Pan Bóg powiedział, praca dla ciebie będzie w odpowiednim czasie. Mówię, Boże, czekam do skutku. I zdarzył się taki przypadek, że byłam w domu i jechał znajomy, z którym na co dzień to tak nie mam kontaktu już od dawna. Po prostu zatrzymał się koło mojego domu. Potem mi powiedział, że sam nie wie dlaczego. Ja mówię, ja wierzę, że to Pan Bóg cię sprowadził do mnie. I słuchajcie, kochani, jest to praca taka, że pomagam starszej pani. Ta praca była dla mnie od Boga. Ta rodzina jest wdzięczna. Mąż tej pani powiedział do mnie takie słowa. Kobieto, Pan Bóg cię zesłał nam. Jestem przeszczęśliwa. Pracuję tam pół etatu, a wynagrodzenie dostaję za cały etat. Bóg jest wielki. Bóg nie jest ograniczony w żaden sposób. On jest wielki, potężny i On działa w odpowiednim czasie. Dziękuję Mu za to. Uwielbiam Go, wywyższam, oddaję Mu wszystko w Jego ręce.